Zawsze też, praktycznie zawsze dysponuje jednym z najsłabszych aut w stawce, ale udowadnia, że to mu w ogóle nie przeszkadza.
Nie tym razem.
I teraz widzimy, Cezary Gajowczyk od pierwszych metrów odskakuje, przekłada się do zony numer 3, zalicza ją bez problemu. Maciej Młodowski tutaj stara się spłycić linię i teraz ze sporymi problemami kierowca szarej 30 w nadgonieniu za Cezarym Gajowczykiem, a Cezary Gajowczyk bardzo szeroko, wszystkie zony touch and go zaliczone i ostatnia zona w sporym zadymieniu kończy pierwszy pojedynek pomiędzy to Macieja Młodowskiego, no praktycznie do bólu przypomina seryjny samochód, tam nie ma żadnych poszerzeń, jest po prostu seryjna karoseria. I teraz widzimy, Młodowski ucieka, Cezary Gajowczyk będzie starał się go dogonić. Teraz widzimy, że Maciej Młodowski tutaj inicjacja poślizgu, pierwsze dwie zony zaliczone bez problemu, ale Cezary Gajowczyk stara się być jak najbliżej. Młodowski ucieka, Gajowczyk zostawia sobie troszeczkę dystansu na rzecz swojego rywala po to, aby na tej prostej zbliżać się do niego. Jednak Młodowski stara się znaleźć na to receptę, aby odskoczyć Gajowczykowi, jednak ten dojeżdża do swojego rywala tuż przed metą.
Trzeba przyznać, że Maciej Młodowski w tym przejeździe był naprawdę szybki, sprawnie zjeżdżał te zony, troszeczkę płytko jednakże no starał się to robić możliwie jak najlepiej, natomiast Cezary Gajowczyk tutaj w pełni czarnie, jakbyśmy sobie tego życzyli, ale jak już się pojawia, to naprawdę robi zamieszanie i myślę, że mimo tego, że w tej walce przegrał, powiedzmy, postawmy sprawę jasno, no to w tym drugim etapie kwalifikacji na pewno nie odpuści i będzie się chciał zakwalifikować do drugiego jutrzejszego etapu zmagań.
No i teraz specjalnie dla kibiców przejazd, taki można powiedzieć honorowy Cezarego Gajowczyka i Macieja Młodowskiego. Zdecydowanie ci zawodnicy zasłużyli na pewno na ogromne, ogromne brawa, które teraz im się po prostu należą za to, co tutaj nam pokazali. Wszystkim zawodnikom należy się naprawdę wielki, wielki szacunek. Oni przejeżdżają naprawdę ogromne ilości kilometrów na każdą z rund po to, aby zachwycać swoich kibiców, swoich ulubieńców. Pozwala nam oczekiwać no naprawdę fajnego pojedynku pomiędzy nim a Cezarym Gajowczykiem. I taka też ciekawostka, na parku maszyn Cezary Gajowczyk oraz Damian Woźny to sąsiedzi, stoją obok siebie.
O proszę, czyli znają się doskonale, wiedzą, czego mogą się po sobie spodziewać. Cezary Gajowczyk już od początku, od pierwszych metrów pokonywanej trasy wystrzelił jak z procy. Teraz potężną przewagę wywiera na Damianie Woźnym, który tutaj musi spłycić linię swojego przejazdu, aby chociażby na moment, chociażby na jednym zakręcie zbliżyć się do swojego przeciwnika. No i teraz robi to. Na ostatnim zakręcie jest naprawdę całkiem blisko, jednakże ten początek zdecydowanie na korzyść. Ale Cezary Gajowczyk tam pokazuje się z dobrej strony na każdej z rund Drift Open. Zawodnik jeżdżący bardzo dobrze, powtarzalnie, przewidywalnie. Jak już odpada, to naprawdę na dalekim etapie zawodów, gdzie
Ja myślę, że w wykonaniu obu kierowców.
Na rundzie poprzedniej, na rundzie, która miała miejsce w Kielcach, odpadł dopiero bardzo blisko finału właściwie z Radkiem Gatkowskim i to był naprawdę pojedynek, który ciężko było wygrać. Teraz jego batalia trwa z Damianem Woźnym. Damian Woźny tutaj narzuca dobrą linię kwalifikacyjną szeroko po zonach, dzięki czemu Cezary Gajowczyk może się tylko i wyłącznie skupić na tym, aby go gonić, aby kopiować linię jego przejazdu. No i właśnie, jakie piękne przekładki miałem mówić, czyni właśnie na tej najdłuższej prostej, jednakże
Ajajaj. O, niestety, widzimy oponę na trasie, a więc możliwe, że doszło do kontaktu z krawężnikiem, na skutek której ta opona została ściągnięta z felgi.
wręcz na pewno.
No naprawdę Damian Woźny jechał na 100%.
I tego mocno przestrzegać. Tak więc przed momentem widzieliśmy, jak odleciało koło z auta Damiana Woźnego i takich sytuacji nieprzewidywalnych w driftingu jest naprawdę całe, całe mnóstwo. My z Dominikiem, śledząc nasz rodzimy drifting, jak i również ten drifting za granicą, naprawdę widzieliśmy sytuacje wręcz kuriozalne, o których nie śniło się największym filozofom. Tak więc miejmy to z tyłu głowy. Cezary Gajowczyk natomiast teraz krąży po trasie. Zobaczymy, jakie kroki podejmie Damian Woźny, czy zdoła naprawić samochód.
Na podglądzie widzimy Cezary Gajowczyk z numerem 20 i Kuba Dudek z numerem 997. To numer to kłopoty, jednakże Kuba Dudek nie ma żadnych problemów, może wysłać swoich rywali do domu na etapie top 32, top 16.
Tylko że kłopoty dla Cezarego Gajowczyka.
No i zobaczymy, czy poradzi sobie w Toposie.
I Kuba Dudek ucieka przed Cezarym Gajowczykiem. Widzimy, że tutaj Cezary Gajowczyk no naprawdę stara się być za każdym razem jak najbliżej Kuby Dudka. Jednak słyszymy, że Kuba Dudek tutaj po prostu nie przebiera w środku. Ale Cezary Gajowczyk dojeżdża możliwie jak najbliżej do swojego przeciwnika. Mamy. I przed nami drugie starcie pomiędzy Kubą Dudkiem a Cezarym Gajowczykiem. Tym razem to Cezary Gajowczyk będzie uciekał przed reprezentantem Stargardu Gdańskiego i naprawdę, naprawdę Cezary Gajowczyk nam się na tej rundzie pokazuje jako bardzo szybki kierowca. Jaką odpowiedź na tę prędkość będzie miał Kuba Dudek, przekonamy się w momencie, w którym sędzia startowy Piotr Ligudziński wypuści tych dwóch fighterów do pojedynku.
No i właśnie, zmierzą się zaraz w pojedynku niczym istni gladiatorzy Cezary Gajowczyk i Kuba Dudek. Kuba Dudek, jeszcze to niedawno reprezentant klasy Pro, niegdyś klasy Street, teraz już pełnoprawny zawodnik klasy Pro i doskonale wpisuje się w nią, jest w stanie powalczyć. No i myślę, że tutaj każdym przejazdem, każdym startem w zawodach Drift Open chce udowodnić sędziom, że aspiruje do klasy Masters. Cezary Gajowczyk już na trasie, właściwie już w tej środkowej zonie, w tej środkowej części trasy. Kuba Dudek cały czas za nim pozostaje jego lustrzanym odbiciem, staje się jego cieniem, mimo że pozostaje troszeczkę za nim, to cały czas stara się bardzo wyrównany bieg i przed sędziami kolejny ciężki orzech rozgryziony.